Cześć, na maksa się cieszę, że reklama trzy D w Out of Home przypadła Wam do gustu, a jeśli jesteście głodni kolejnych przykładów, to obejrzyjmy je wspólnie. Dziś zaczniemy od branży elektronicznej. Zobaczcie, jak marki pokazują swoje telefony, smartwatche, a nawet depilatory. Ożywienie produktów z pewnością wpływa na ich lepsze poznanie, a co za tym idzie, budzi zainteresowanie wśród konsumentów i skłania ich do zakupu. A teraz przejdźmy do czegoś nie do końca typowego. Proponuję reklamę pieluszek. Zobaczcie, jak trzy D ożywia ten produkt. Pieluszki wyglądają na miękkie i wygodne. Jaka jest korzyść takiej reklamy? Z pewnością wzrost zaufania wśród grupy docelowej. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi kolejnych przykładów, bo dopiero się rozpędzamy. Przed nami wiosenna autopromocja od A M S. To kampania o nas, o tym, co nas otacza. Zobaczcie, jak kwiaty dosłownie wychodzą z ekranu. To nietypowy sposób na zainteresowanie odbiorców nośnikami reklamowymi i skrócenie dystansu między nimi. Pozostańmy jeszcze na moment w temacie piękna. Zobaczcie, jak efekt trzy D w swoich kampaniach wykorzystał Estée Lauder. Kosmetyki na wyciągnięcie ręki? Krople wychodzące z ekranu? W out of home to możliwe. To podkreślenie jakości i prestiżu, które skutecznie przyciąga wymagających klientów. A na koniec odrobina słodkości, czyli kampania Milki z czekoladą Oreo. Zobaczcie, jak dobrze widać tu strukturę produktu. Nie powiecie mi, że nie macie teraz ochoty na coś słodkiego. Skuteczne wywołanie apetytu i zachęcenie do zakupu? Zdecydowanie osiągnięte. A skoro już sprawicie sobie czekoladę, to nie zapomnijcie też o smacznej przekąsce dla swojego pupila. Pełna paka dla zwierzaka? Zdecydowanie działa na wyobraźnię. Mam nadzieję, że nie odmówicie swoim czworonogom smaczka. Jak widzieliście, każda branża może zyskać na wykorzystaniu w swojej komunikacji reklamy wideo z efektem trzy D, a to zdecydowanie rewolucja marketingowa, w której nie powinno Was zabraknąć. Jesteśmy ciekawi, jaką markę chcielibyście zobaczyć w takiej kampanii na nośnikach out of home w Polsce. Koniecznie więc dajcie znać w komentarzu. A jeśli wciąż jesteście głodni wiedzy na temat reklamy wideo w out of home, to wpadnijcie do naszego bloga i przeczytajcie więcej. Dzięki, hej!